Siemanko, witam na kanale Iron MotoVlog. Dzisiaj na kanale moim jest Baby Biker. Siema.
Siemano.
Z Warszawy przyjechał do Łodzi, żebyśmy sobie pogadali o jego motocyklu, którym jest Dyna Low Rider S. Z którego roku masz motocykl?
To jest 2016.
Okej. Tutaj masz 110 chyba cali silnik, prawda?
Tak, to jest ten największy Dyna.
Ile to ma niutków?
155 Nm.
155 Nm. No dobra, no i powiedz mi w ogóle, jak się twoja historia z Harley'em zaczęła?
To właściwie zaczęło się od tego, myślę, że w pewnym sensie chyba podobnie do twojej historii zobaczyłem Irona w matach 883. Stwierdziłem, że to jest po prostu super maszyna, że wygląda świetnie. No i wtedy jeszcze nie miałem prawka, więc zacząłem powoli rozkminiać właśnie prawo jazdy i oglądać te Irony. Wtedy wprowadzili Irona 1200 i rok temu mniej więcej, jak kończyłem mój kurs na prawo jazdy, to jeszcze weszła promocja na Irony 5000. No i właściwie odezwałem się do salonu Harley'a po zdaniu prawka. Kupiłem sobie Irona 1200.
Jaki kolor kupiłeś?
Jaki kolor? Kolor to był czarny oczywiście, Vivid Black, tak. I już od tamtego momentu wiedziałem, że pewnie będę się... Już od tamtego momentu wiedziałem, że pewnie się będę trzymał Harley'i, z tym, że tamten motocykl nie był najlepszym sprzętem w trasy, ze względu na to, że już przy 140, no to on potrafił odklepywać. No i plus, no oglądałem się jakichś tam filmików na YouTubie, Instagrama i innych rzeczy i zaczęło mnie coraz bardziej ciągnąć do właśnie motocykli w stylu club style. No i stamtąd to już była prosta droga do sprzedania Irona i do kupna tej właśnie Dyny.
Okej, dobra, a powiedz mi, czemu nie jakiś inny motocykl typu Japończyk, jakaś Yamaha czy coś tego typu? Czemu Harley?
Szczerze, dla mnie chyba jakby najważniejsza kwestia to jest wygląd. Wydaje mi się, że po prostu wyglądają lepiej. Jak nawet popatrzysz na te cruisery japońskie, nie wiem, na Honda Rebel, Kawasaki Vulcan, no jednak widać, że Tam jest taki trochę sznyt nakeda, jeśli można tak powiedzieć, a tutaj no, wszystko jest ze stali, wiesz, wibracje, jakby ten klimat jest zupełnie inny.
Mhm. A czy na przykład, nie wiem, miała na to wpływ ta cała jakby otoczka wokół Harley'a, ta społeczność i tak dalej?
Nie, no jasne, no bo ja wcześniej jeszcze zanim kupiłem tego Harley'a, no to oczywiście, wiesz, dołączyłem do jakichś grupek facebookowych, gdzie ludzie gadają o sportsterach i dla wielu osób, myślę, u nas w kraju to Harley'e to jest trochę jak nawet religia, nie? Ja może nie jestem aż tak mocno zafiksowany, to znaczy, no nie wiem, nie mam na przykład w domu klapek Harley'a, ale w pewnym sensie to rozumiem i społeczność, no, jest naprawdę zajebista, jakby, wiesz, spotykam się na przykład tak jak teraz z tobą i można o tych motocyklach rozmawiać i rozmawiać. To jest zupełnie moim zdaniem niespotykane, jeśli chodzi o inne typy motocykli, czyli na przykład jakieś tam nakedy.
Okej, dobra, czyli generalnie, a w Sportsterze powiedziałeś o tym, że przy 140 tam czasami odcinał, że ten komfort był chyba za mały, tak? Czego ci generalnie jeszcze brakowało i co cię właśnie skłoniło do tego, żeby jednak zdecydować się na lowridera?
Jedna z rzeczy, no to właśnie ten komfort. Chciałem sobie zamontować owiewkę wysoką. Moim zdaniem sportstery nie wyglądają dobrze w wysokich owiewkach, bo po prostu te motocykle są za małe. No i to chyba było najważniejsze. No nie wiem, jak nawet widziałem sportstery, które jeżdżą w trasy, jak ten motocykl jest zapakowany bagażem, no to to wygląda, wiesz, jakby nie widać motocykla pod torbami.
Też widziałem. Zgadza się.
Więc mi to trochę nie siedzi, dlatego że dla mnie jest jednak ważny ten aspekt wizualny. I w tym przypadku nawet jak mam te jakieś tam mniejsze torby z tyłu, no to cały czas jednak one są dodatkiem do motocykla.
Okej. Dobra, a powiedz mi generalnie jak teraz, ile czasu jeździsz już tym lowriderem?
Ja go kupiłem w marcu, teraz była ta pandemia, więc za bardzo nie jeździłem, więc mogę powiedzieć, że nie wiem, jeżdżę nim raptem od miesiąca, może dwóch, więc niezbyt długo. To była moja pierwsza trasa z Warszawy do Łodzi.
Okej. Powiedz mi jeszcze, nie wiem, jeśli mogę spytać, ile masz wzrostu generalnie?
Ja mam 173 cm wzrostu.
Okej, no i no nie ukrywajmy, że jak widziałem tam spod stacji wyjeżdżaliśmy, to trochę ciężko czasami, co nie? No ale jakbyś mógł powiedzieć na przykład, czy taka osoba 1,70 m spokojnie sobie da z nim radę?
Myślę, że na lajcie, to znaczy Powiem Ci nawet szczerze, że ja z racji tego, że właśnie oglądam te amerykańskie kanały i oni tam często nawet podwyższają te dyny, sam myślałem o tym, żeby dodać sobie jeszcze dodatkowego cala wysokości, więc okej, jak wyprowadzam, czasami jak mam pod górkę, muszę z niego zejść i go wyprowadzić stojąc bokiem, ale jak stoję gdzieś na światłach, czy ogólnie jak na przykład się przeciskam gdzieś w korku, to jestem w stanie postawić dwie stopy na płasko na ziemi, więc myślę, że jakby na ten wzrost jest idealny.
No dobra, no przechodząc dalej do motocykla, powiedz mi, no widać, że masz tutaj gmole, ale jakbyś mógł coś powiedzieć, na przykład, nie wiem, co on ma, jakie on ma wydechy w ogóle zamontowane?
Okej, on ma teraz zamontowane Bassani Road Rage 2 i to jest układ 2 w 1.
Czy to są bardzo głośne wydechy? Coś mógłbyś więcej o nich powiedzieć? Komu polecasz, komu nie polecasz takie wydechy?
Jeśli chodzi o głośność, to z tego, co mniej więcej kojarzę, na jakichś testach na YouTubie one mają na biegu jałowym około 100 decybeli, więc nie są bardzo ciche, ale wydaje mi się, że są cichsze od jakichś short shotsów czy big radiusów.
W porównaniu do moich na przykład, nie?
No tak. Wydaje mi się, że na przykład od Vance Heinza są cichsze, więc jeśli ktoś chce mieć odrobinę głośniejsze wydechy, to spoko.
Dobry kompromis, prawda?
Tak, to jest dobry kompromis, aczkolwiek jeśli, wiecie, jeśli ktoś chce trzymać się, znaczy jeśli ktoś chciałby przechodzić na lajcie przegląd, no to jednak, więc one nie są aż tak głośne, ale no mogą utrudnić przejście przeglądu.
Mhm. Okej. Dobra, a generalnie jeszcze z wyposażenia, bo masz, u mnie jest jedna tarcza i ja mogę śmiało powiedzieć, że no ten mit, o którym mówią wszyscy, że Harley nie hamuje, no hamulce u mnie są sprawne. Jak to wygląda w twoim modelu? Czy one są na przykład w Sportsterze miałeś jedną tarczę czy dwie?
Jedną.
No i tutaj masz dwie tarcze. Czy jest lepiej?
Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że jest trochę gorzej.
<laughs> Rozumiem.
<laughs>
Może mieć masa na pewno wpływ na to, prawda?
Tak, no powiem ci, że jak pierwszy raz hamowałem, jak dojeżdżałem do jakichś świateł, to no był taki stresik, bo ja nie jeździłem wcześniej na jakichś Japończykach czy jakichkolwiek innych motocyklach oprócz Harley'ów i spodziewałem się, bo tak dużo słyszałem o tej podwójnej tarczy z przodu, że jak przejadę się na Dynie, no to on będzie po prostu żyleta. Ale w porównaniu do Sportstera wydaje mi się, że jest nieco gorzej. Aczkolwiek to też nie jest tak, że on no, nie hamuje. No radzę sobie, przyzwyczaiłem się, jest okej, ale no, wydaje mi się, że jest słabszy nawet od tej pojedynczej tarczy w mniejszym motocyklu.
Okej. Tam widziałem, masz na wyposażeniu chyba, jak to się nazywa?
Tempomat, tak?
Tak, jest.
Korzystałeś z niego?
Jeszcze nie. Teraz mam zamiar go wykorzystać, jak będę wracał do Warszawy.
Okej, czyli to taki, nie wiem, must have dla ciebie niekoniecznie, prawda?
Nie, niespecjalnie. Ja jeszcze nie jeździłem w dłuższe trasy nim. Nawet jak jeździłem wcześniej Sportsterem i robiłem jakieś trasy, to nie myślałem o tym, żeby mieć tam tempomat. Mi to jakoś tak nie przeszkadzało za bardzo.
Rozumiem. Powiedz mi torby, które masz też, bo mnie bardzo zainteresowały. Co byś mógł powiedzieć na nie, dla kogo są, ewentualnie dlaczego takie torby w ogóle, dlaczego się na nie zdecydowałeś i no i w sumie tyle.
To są torby firmy Trashin Supply. Nazywają się Escape Bags. Są jeszcze wersje tych toreb trochę mniejsze. Ja się na nie zdecydowałem dlatego, że wydaje mi się, że to jest, jakby to powiedzieć, no że ten motocykl nie wygląda jeszcze jak taki bagger. Wydaje mi się, że to jest maksymalna wielkość toreb, jakie można zamontować na ten motocykl, żeby go nie zamienić zaraz w jakiegoś touringa. No i przede wszystkim w nich najważniejsze jest to, że są funkcjonalne w mieście. Nie muszę jeździć z plecakiem, tak jak przyjechałem do ciebie, mam jakieś tam kamerki, inny osprzęt, pakuję to po prostu do torby i jadę. Więc są zajebiście praktyczne. Niestety nie da się ich chyba za bardzo kupić w Europie, więc trzeba je sprowadzać ze Stanów i kosztują one $350, więc nie są to najtańsze torby, ale macie przynajmniej zagwarantowane, że będą pasować do Dyny, bo
A montaż, jak się je montuje?
masz takie dwie, nie wiem nawet jak to nazwać, takie dwie metalowe części, które tutaj z tyłu na błotniku montujesz pod śrubki i potem masz rzepy, którymi przepinasz.
Rozumiem, czyli po prostu jeżeli chcesz gdzieś je zdemontować, to jest to tylko kwestia odkręcenia, nie wiem, musisz siedzenie odkręcać czy nie?
Musisz siedzenie odkręcać, ale tak, i potem zdejmujesz rzepy.
To jest jedna śrubka.
I one są utwardzane, wiozłem w nich już łańcuch i nic tam się nie dzieje. One, no tak jak widać, on nawet nie ma na nich żadnych odkształceń, więc to jest bardzo spoko.
Rozumiem. Okej, czy na przykład coś na temat filtra powietrza możesz powiedzieć, czy on już taki był, czy ty go montowałeś, jaka to jest firma w ogóle?
Okej, także ten motocykl z racji tego, że to była ta wersja S, Special, ona była już dość mocno zmodyfikowana w fabryce, bo to jest filtr powietrza Heavy Breather i to jest taki filtr powietrza premium. Bardzo często ludzie, którzy sobie kupują Harley'e, robią Stage One, właśnie montują ten filtr powietrza. Akurat w przypadku tego modelu motocykl wyjechał już z fabryki z tym filtrem. No i to właściwie tyle. No, jedynie wydechy, wiadomo, no były fabryczne, ciche.
Mhm. Okej, on jest stage'owany?
No, filtr jest powiedzmy taki pod Stage One, ale z fabryki.
Wydechy są powiedzmy pod Stage 1, ale nie był strojony. Dopiero zamówiłem Fuel Pack FP3.
Czyli masz zamiar jednak podkręcać.
Już mi idzie, więc będę na pewno ten Fuel Pack montował, ale głównie dlatego, że chcę pozbyć się trochę tych strzałów z wydechu.
Okej, rozumiem. Nie chciałbyś, żeby nie strzelał.
No bo dla mnie to jest trochę zbyt hardkorowe w mieście. Jakby boję się odkręcać manetkę, bo wiem, że zaraz będę straszyć przechodniów.
Rozumiem, rozumiem. Dobra, takie pytanie mam jeszcze, powiedz mi na przykład dla osób, które by chciały kupić Harley'a, zastanawiają się, jakbyś mógł powiedzieć, nie wiem, jakieś zalety Harley'a, dla kogo na przykład on jest przeznaczony, a dla kogo nie jest.
O, to jest trudne pytanie. Jeśli jesteś osobą, która ceni sobie wygląd motocykli i te motocykle ci się podobają, albo, no nie wiem, uwielbiasz styl vintage, lubisz wygląd klasyczny, cenisz bardziej przejażdżki przez miasto, takie cruisowanie niż jazdy na tor, no to zdecydowanie to jest motocykl dla ciebie. Jeśli jesteś też osobą niską, myślę, że na przykład Sportster to jest zajebista maszyna na sam początek, bo nie mają nie wiadomo ile mocy, są bardzo niskie, są bardzo zwrotne. A jeśli, no nie wiem, jeśli chcesz właśnie jeździć na tor, jeśli dla ciebie ważniejsze są, nie wiem, wysokie prędkości, performance, no to prawdopodobnie mógłbyś być rozczarowany Harley'em. Jeśli, no tutaj też są takie rzeczy związane z wygodą, do których powiedzmy trzeba się przyzwyczaić, jak na przykład duże wibracje, więc jeśli takie rzeczy by ci przeszkadzały, bo na przykład chcesz głównie jeździć za miasto, czy turystycznie chcesz zwiedzać Polskę, to mógłbyś być zirytowany Harley'em, aczkolwiek, no nie wiem, są też ludzie, którzy mają 883 i potrafią przejechać nim całą Europę, ale to też zależy od osoby. No są ludzie, którzy na 125 przejeżdżają całą Europę.
Zgadza się, zgadza się. Czyli generalnie polecasz dla osób, które załóżmy chciałyby sobie pośmigać po mieście, nie, wiatr wieje, poczekajcie chwilę. Dobra. Czyli uważasz, że Harley bardziej jest przeznaczony dla osób, które chcą się na przykład, nie wiem, w jakiś sposób wyróżniać jadąc przez miasto, nie wiem, pośmigać sobie. Załóżmy na przykład, jeżeli chodzi o przejazd w dalsze trasy, to uważasz, że niekoniecznie ten typ Harley'a, czy ogólnie nie Harley?
Nie, wydaje mi się, że są lepsze motocykle do trasy. Dyno jak najbardziej można jeździć w miarę komfortowo w trasy. Ja na tą chwilę przejechałem tylko z Warszawy do Łodzi i było naprawdę ok. W przypadku Sportstera dla mnie osobiście trasy nie były przyjemne. Jak jeszcze miałem kierownicę mini Ape i nie miałem żadnej owiewki, to ja się nie czułem zbyt komfortowo, ale to też zależy, wydaje mi się, od prędkości, jakimi jeździmy.
Też mi się tak wydaje, że na przykład Sportsterem, załóżmy 100 na godzinę w trasę, Na spokojne takie cruisowanie, że tak powiem, chyba nie ma problemu, prawda?
No tak.
Natomiast jeżeli chcesz jechać szybciej, no to wtedy robi się problem.
No dokładnie, no jak ja jeździłem w trasy, no to nie, moja taka prędkość przelotowa to jest 120, powiedzmy, to i w Sportsterze.
A tutaj?
No dzisiaj jak jechałem, to jechałem 130-140.
I było spoko.
Było spoko, nawet jak trzeba wyprzedzić i pojechać przez chwilę 160, to on spokojnie daje radę.
No ja na swoim 160 to już jest ogromna walka.
Ale to chyba jest wynik trochę tej kierownicy i brak owiewki.
I brak owiewki, nie? Chciałem jeszcze zapytać właśnie, przechodząc do owiewki, co możesz na jej temat powiedzieć? Czy polecasz, czy coś będziesz zmieniał, czy zostawiasz?
Także ta owiewka się nazywa Krator. One są do zamówienia na eBayu. Z tego co kojarzę, to kosztują kilkaset złotych. Jest mnóstwo filmików na YouTubie ze Stanów, ludzi, którzy mają te owiewki. To jest powiedzmy taka amerykańska wersja budżetowa. I ogólnie jest bardzo funkcjonalna. Według mnie wygląda zajebiście. Jeśli chodzi o jakość wykonania, nie mam nic do zarzucenia, ale przez to, że też nagrywam filmiki, no to trochę mi przeszkadza, że zasłania jednak mi kamerkę, więc pewnie będę zamieniał na Memphis Shades albo coś, co ma opcję quick release, żebym mógł ją zdemontować. Ale jeśli nie nagrywacie i pasuje wam wygląd tej owiewki, to jest jak najbardziej spoko.
Często jak generalnie też pojawiają się pytania na kanale, to widzowie często pytają na przykład o strój, o kask. Ja podlinkuję właśnie w tym momencie też, możecie sobie zobaczyć link do kanału Baby Biker, ale od razu też wyprzedzę może też pytania, bo chciałbym, żebyś powiedział, jaki masz kask, jakiej firmy i może jaką kurtkę i rękawiczki, bo to najczęściej właśnie wpada do pytań.
Okej, kask jest firmy Biltwell, nazywa się Lane Splitter. Biltwell w ogóle się specjalizuje w powiedzmy akcesoriach i częściach typowo do Harley'ów lub ogólnie chopperów. Robię dużo też kierownic i innych rzeczy. Jak sobie zgooglujecie ten kask, to zobaczycie, że większość materiałów marketingowych właśnie jest związanych z Harley'ami, więc ja kupując go jeszcze nie miałem prawka. Sugerowałem się głównie wyglądem, jakimiś reviewsami. Według mnie wygląda świetnie, jeśli chodzi o funkcjonalność jest ok. Kosztuje jakoś 1200 zł, więc pewnie w tych pieniądzach moglibyśmy kupić jakiś kask, który byłby odrobinę bardziej funkcjonalny, ale tak jak już powiedziałem wcześniej, dla mnie też jest ważny wygląd. Jeśli chodzi o rękawice, to to są Dainese jakieś klasyczne, nie pamiętam dokładnie, jak one się nazywają. One mają w nazwie chyba rok 1900 coś tam, mógłbym sprawdzić.
No nie musisz pamiętać wszystkiego, nie?
Tak, ale to są jakieś tam po prostu...
Na kanale na pewno gdzieś tam u ciebie można zapytać, to odpowiesz.
Jasne, odpowiem. To są takie klasyczne, małe rękawice skórzane. W lato się sprawdzają, w taką pogodę już tak trochę gorzej. A jeśli chodzi o kurtkę, to jest Helda Cosmo 2, chyba tak się dokładnie nazywa. I to jest taka skóra, która Jest impregnowana w jakiejś takiej specjalnej technologii TFL, jeśli dobrze pamiętam. I ma to służyć temu, żeby się tak nie nagrzewała w czasie jazdy. Ale znowu, to jest moja pierwsza skóra, jaką miałem i w lato jest mi troszeczkę w niej za gorąco, ale też nie mam porównania do innych skór. Może na przykład jest dużo chłodniej niż w jakichś takich, nie wiem, zwykłych skórach. Sama skóra była dość droga, bo kosztowała 2000.
No skóry to do siebie mają, że są drogie.
Tak, ale jeśli chodzi o wygodę, no jest super, więc nie ma nic do zarzucenia.
No okej, dobra. No ja chciałbym jeszcze zapytać, jakie masz generalnie plany na przyszłość co do motocykla? Takie pytanie właśnie.
Okej. Także zaczynając od przodu, na pewno będę wymieniał sprężyny w zawieszeniu z przodu. Będę też wymieniał te tuby na złote, <laughs> bo chcę, żeby pasowało do kół. Chcę zamienić te risery, ponieważ teraz mam takie te oryginalne risery plus dostawkę, co według mnie wygląda tak sobie, więc chciałbym zamienić risery na taką samą wysokość na 8 cali. Planuję zamienić kierownicę na odrobinę wyższą i odsuniętą do tyłu, żebym nie musiał tak się pochylać, no bo jestem niską osobą, więc jednak jak jadę, to muszę być trochę pochylony do przodu. Z innych jeszcze takich rzeczy, amortyzatory z tyłu pójdą do wymiany. Będę robił realokację zegarów na kierownicy, bo to mnie zajebiście denerwuje, że jednak jak jeżdżę i chcę nawet sprawdzić, w którym jestem biegu, czy jak szybko jadę, czasami tej prędkości nie czuć i muszę oderwać wzrok z ulicy. Ja rozumiem, że jakby to wszystko ma na celu bycie, no po prostu wyglądanie fajnie, no bo to jest takie bardzo czyste, jak te zegary są na baku, ale no jeśli chodzi o funkcjonalność, no to jest tak średnio. No i takie drobne rzeczy będę robił. Zamieniam sobie podnóżki na złote, zamieniam sobie klamki na krótsze złote. Przy okazji, jak będę robił wyższą kierownicę, to będę musiał robić przedłużenia kabli. Planuję coś zrobić z klamką sprzęgła, żeby trochę lżej chodziła, bo każdy, kto jeździ do Harley'u, wie, że tam jest walka. Więc to pójdzie do wymiany. No i pewnie takie też jakieś drobne rzeczy w przyszłości, czyli na przykład zamienienie tych korków od paliwa, bo tutaj są chromowane, myślę, że średnio pasują. No i to chyba tyle z takich większych rzeczy.
Okej, tam jeszcze wspominałeś coś o łańcuchu, nie?
A, tak, zapomniałem, to jest w sumie ważne, bo też dostawałem u siebie na kanale na ten temat pytania. Będę robił konwersję na łańcuch. Zamierzam też wsadzić większą zębatkę z tyłu, co generalnie powinno spowodować, że sam motocykl będzie miał większy moment obrotowy.
Ale straci na tym trochę prędkość maksymalna.
A co cię na przykład posunęło do takiego kroku, bo to jest generalnie, rzadko się to spotyka. Z tego, co ja na przykład generalnie się orientowałem, to bardzo często ludzie robią to, kiedy chcą, załóżmy, do stuntu przygotować, czy do stantu przygotować motocykl. Rzadko się zdarza, żeby ktoś właśnie robił takie rzeczy, nie wiem, żeby zwiększyć po prostu moment obrotowy.
No,
Ja podejrzewam, że u ciebie, przepraszam, jest też inna po prostu kwestia, o co chodzi z tym.
to znaczy jest jeszcze taki aspekt, że po prostu moim zdaniem to zajebiście wygląda.
Złoto.
Tak, będzie złoty, tak, będzie złoty łańcuch, będzie jeszcze, co widać u mnie na kanale, że sama ta zębatka jest w kształcie takiej gwiazdy, więc wszystko będzie się bardzo fajnie moim zdaniem komponować w tym motocyklu. Z tym momentem obrotowym, no to ja aż tak bardzo nie jeżdżę w trasy, nie jeżdżę też, jak jeżdżę w trasy, to nie jeżdżę super szybko, więc mam nadzieję, że nie odczuję tych braków prędkości maksymalnej, a no wszystko się sprowadza na dobrą sprawę do wyglądu. Chcę, żeby on wyglądał. No tak, będzie po prostu zajebiście to wyglądało. Większa zębatka będzie wyglądała fajnie. Raczej nie planuję stuntować na tym motocyklu, no bo każda gleba to będzie kosztowała mnie krocie.
Dokładnie. No okej, słuchaj, bardzo Ci dziękuję, że przyjechałeś z Warszawy. Myślę, że po prostu, nie wiem, wyczerpaliśmy tematu, wyczerpać się nie da tak naprawdę, bo można rozmawiać i rozmawiać. Natomiast to jest taki pierwszy filmik, pierwszy, można powiedzieć, wywiad z jednym z Harley'owców. Bardzo Ci dziękuję, że przyjechałeś z Warszawy specjalnie po to, żebyśmy mogli sobie porozmawiać i się poznać. Bardzo miło mi Cię było też poznać i powodzenia Ci życzę w rozwinięciu kanału. Mam nadzieję, że się nieraz jeszcze spotkamy. No a Wy, drodzy widzowie, jeżeli Wam się podoba taka forma na kanał, jeżeli podoba Wam się ten wywiad, to dajcie znać w komentarzu. Zapraszam jeszcze raz na kanał Baby Biker, bo to też jest bardzo fajna, fajna opcja, fajny kanał. Ja subskrybuję, oglądam każdy odcinek. Regularnie się filmy pojawiają, mam nadzieję, że tak zostanie. No i tyle, odezwijcie się w komentarzach i zapraszam na kolejne materiały moje i Baby Bikera.
Super, dzięki wielkie, naprawdę fajnie było pogadać o motocyklach.